Najważniejszym celem konkursu Klasyka Żywa jest zwiększenie obecności polskich tekstów klasycznych w repertuarach współczesnych teatrów i zwiększenie zainteresowania współczesnych twórców polskiego teatru dawną literaturą. Do szóstej edycji konkursu na inscenizację dawnych dzieł literatury polskiej Klasyka Żywa został zakwalifikowany spektakl Tancerz według Witolda Gombrowicza. To najnowsza premiera Teatru Powszechnego imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu.
To jest inny Gombrowicz, to jest taki odczarowany Gombrowicz i tym bardziej cieszę się, że będzie przyjęty jest przyjęty do tego konkursu, czyli wzięty pod uwagę, Klasyka Żywa. Właśnie ożywiliśmy tego Gombrowicza w zupełnie niekonwencjonalny sposób, taki niezwykły sposób, muzyczny, lekki, młody, z tym sarkazmem, z tym żartem, który u Gombrowicza występuje, bo zawsze miałam wrażenie, że Gombrowicz jakoś tak jest pokazywany zbyt poważnie.
Tancerz w reżyserii Kingi Dębskiej miał swoją premierę na deskach Radomskiego Teatru 7 lutego.
Dla nas jest to bardzo ważne, że teatr będzie zauważony, że będzie na zewnątrz, że będzie z innymi teatrami porównywany, że się pojawi, to jest dla nas fantastyczna promocja.
Konkurs na inscenizację dawnych dzieł literatury polskiej Klasyka Żywa organizowany jest przez Instytut Teatralny imienia Zbigniewa Naraszewskiego. Instytut powołany do życia w 2003 roku zajmuje się dokumentacją, promocją i animacją polskiego życia teatralnego.